Największa, najgłośniejsza i najliczniej odwiedzana impreza motoryzacyjna w Polsce. Na pełne cztery dni przeprowadziliśmy się na Poznań Motor Show dwa tysiące siedemnaście. Pierwsze skrzypce na tej imprezie grają oczywiście samochody. To do nich były najdłuższe kolejki. Motocykle, czyli to, co wszystkich nas interesuje najbardziej, mogliśmy odwiedzać w czterech halach. I myśląc motocykle, pewnie większość z Was chciałaby zobaczyć chociaż kilka modeli z wielkiej japońskiej czwórki. I to jest chyba największe rozczarowanie tych targów, ponieważ Japonia była w defensywie, a może nawet w odwrocie. Jedynie Yamaha zdecydowała się na stoisko w hali motocyklowej, prezentując całą swoją gamę jednośladów. Mogliśmy więc oglądać niewielki klin sportowych modeli R z nową, błękitną R sześć na czele, rosnącą rodzinę Sport Heritage, nowego Scramblera czy M T zero dziewięć po lifcie. Nie było się także bez premiery nowego X-Maxa trzysta czy M T dziesięć S P. Mi osobiście do gustu przypadł najbardziej model X S R dziewięćset Abarth. Piękny, karbonowy, limitowany i unikalny. Co zresztą? Suzuki i Honda schowały się w hali z samochodami. Honda pokazała nowego Fireblade'a, a Suzuki nowego, starego G S X R tysiąc, o którym wiemy już od dwóch lat. Oczywiście była jakaś S V K, jakaś Africa Twin, ale fani jednośladów tych marek z całą pewnością czuli się zawiedzeni. Kawasaki?
A Kawasaki i tak nikt nie jeździ.
Marka, którą podpuszczamy od trzech lat, nadal niewiele robi, aby wyróżnić się na polskim rynku. W tym roku zielone barwy nie pokazały się nigdzie. Zupełnie jakby zapadli się pod ziemię. Co mogliśmy w takim razie oglądać? Tuż obok Yamahy rozkwitło ogromne stoisko B M W. Bawarska marka zaprezentowała całą gamę swoich modeli, łącznie z kilkoma wariacjami modelu R dziewięćdziesiąt. Im dłużej oglądam ten motocykl, tym bardziej mi się on podoba. Nie zabrakło oczywiście G S-ów, sporej rzeszy modeli szosowych, a także najnowszego G trzysta dziesięć R, który jest najmniejszym i najtańszym modelem tego producenta na rynku. Tuż za Yamahą połyskiwały nowe modele Rometa. W zasadzie cała gama jednośladów to premiery, nowe silniki, w których gaźniki zostały zastąpione przez wtryski. Romet, choć prężnie pokazuje swoje modele pięćdziesiąt i sto dwadzieścia pięć, to również coraz odważniej sięga do większych pojemności. Obok Rometa A D V dwieście pięćdziesiąt stanął także większy brat A D V czterysta, a rodzina klasików poszerzyła się o kolejne wariacje. Ducati w tym roku pokazało się ze znacznie skromniejszym, choć ciekawie urządzonym stoiskiem. Nowy Super Sport S stanął na czele sportowych modeli, przesuwając Panigale do tyłu.
Mogliśmy zobaczyć rodzinę Monsterów, turystyczne Multistrady czy X-Diavela. Oczywiście Scrambler dostał swoje osobne stoisko. Przeskakując między halami mogliśmy zasiąść za sterami K T M-ów, zarówno tych offroadowych, jak i szosowych. Potężne Duke'i z nowymi lampami prężyły swoją muskulaturę na pomarańczowym tle. Prawdziwym zaskoczeniem było niewielkie stoisko Husqvarny, gdzie mieliśmy okazję oglądać nadchodzącego Vitpilena czterysta jeden. Motocykl ma trafić do sprzedaży w przyszłym roku i być droższą, bardziej ekskluzywną wersją Duke'a. Chirurgicznie biały, połyskujący bak i LEDowe lampy zwracają na siebie uwagę. Triumph w tym roku dumnie prężył się na wszystkich ważnych imprezach motocyklowych i co interesujące, każdego dnia odbywały się jazdy próbne na wybranych modelach. Tego nie zapewniała zwiedzającym żadna inna marka. Oprócz klasyków, które mieliśmy okazję testować w Hiszpanii i o których na pewno jeszcze Wam opowiemy, mogliśmy podziwiać całą rodzinę nowych wojowników ulicy. Przywitajcie się ze Strip Triple siedem sześć pięć. Obok Triumpha mogliśmy znaleźć stoisko Junaka, a na nim kilka nowych modeli, które spełniając nowe normy emisji spalin będą walczyły w tym roku w klasie pięćdziesiąt i sto dwadzieścia pięć. Junak organizował codziennie konkurs, w którym między innymi był do wygrania R S sto dwadzieścia pięć. Najbardziej rzucającym się w oczy na szarym dywanie Junaka okazały się jednak dwa jaskrawe modele, których nikt się nie spodziewał. Mają być mocne, wyjątkowe i poznamy je bliżej w połowie sezonu. Skoro zobaczyliśmy już większość stoisk motocyklowych, zobaczmy to jedno, może nie największe, ale bardzo istotne. Motobanda i Apex Clan zameldowali się na targach. I choć nie było to łatwe, to większość z Was nas znalazła.
Eins, zwei, drei, vier.
Mogliście u nas zobaczyć cztery różne maszyny. Mieliśmy motobandowego przecinaka postawionego na jednym kole i każdy z Was, kto chciał, mógł sobie zrobić na nim zdjęcie. W piątek był z nami Igor ze swoim wyścigowym K T M czterysta pięćdziesiąt, a od soboty sp- lekko spóźnione, ale nadal zabójczo piękne R sześć oraz B M W S tysiąc R R Fluo w nowym wyścigowym malowaniu Apex Clan. To były męczące i długie cztery dni, które spędziliśmy najlepiej jak się da. Dzięki za każdą kupioną koszulkę, przybitą piątkę i miłe słowa. Mamy siłę, by działać dalej. Tym, którzy nie dojechali, przypominamy o naszym działającym sklepie online i widzimy się już wkrótce na drogach.